Tam dadam, witajcie drodzy przyjaciele. Dzisiaj nadaję ze statku kosmicznego, więc będzie kosmicznie fajnie. Czekają na was genialne filmiki, ciekawe zagadki i mnóstwo memów ze świata kryptowalut. Koniecznie obejrzyjcie do końca, żeby nie przegapić ceremonii wręczenia nagród za wasze filmiki. Nagrody zostaną wręczone przez najbardziej sprawiedliwego sędziego na świecie, czyli mnie. Nie mogę się doczekać, a wy? Zaczynamy! Stukanie chomika nie tylko pomaga zyskać nowych przyjaciół, ale także znaleźć swoją drugą połówkę.
Don't flirt with him. I'm not going to.
Kiedy widzi stan twojego chomikowego konta. Wow, to naprawdę duża liczba, ale nie sądzę, że była pod wrażeniem tylko samej kwoty. Taki wynik dowodzi determinacji, cierpliwości, no i oczywiście umiejętności zabawy. Jestem pewien, że to początek silnego uczucia. Życzę wam szczęścia. W świecie kryptowalut emocje są nieustanne i mogą się bardzo różnić. Kiedy znowu spłukałeś swoje konto, ale wciąż próbujesz myśleć pozytywnie. Całkowicie cię rozumiem, kolego, i mogę polecić wspaniałą terapię. Efekt gwarantowany. Postukaj swojego chomika. To nie tylko uspokaja, ale także poprawia nastrój. Są i tacy prezesi, którzy widzieli już wszystko i nic ich nie zaskoczy. Jeden z nich wysłał mi na dowód ten oto filmik. Jesteś traderem i nic już cię nie rusza. Rzeczywiście, nerwy zostali. Wow. Odwaga i spokój są godne pochwały. Ale mam nadzieję, że nasz przyjaciel nie zapomniał, jak się bawić, bo to jest najważniejsze wśród chomików. Dobra zabawa to jedno, ale nie zapominajcie też ćwiczyć swoich umysłów. Oto pierwsza z dzisiejszych zagadek. Skarbiec bankowy został okradziony w biały dzień. Na miejscu znaleziono kartkę z czterema cyframi. 7718. Zatrzymano trzech podejrzanych o imionach Bill, Jeff i Cody. Jednak policja nie mogła ustalić, kto jest winny. Wezwali na pomoc słynnego detektywa, który od razu zidentyfikował złodzieja. Czy potraficie go wskazać? Gdy obrócić notatkę z numerem do góry nogami, cyfry przypominają konkretne imię. Złodziejem jest Bill. Nie ma nic lepszego niż spędzanie czasu z przyjaciółmi, jednak jakość tego spędzonego czasu również ma znaczenie. Prawdziwa zabawa w dobrym towarzystwie jest niesamowita, tylko nie zapomnijcie zamówić coś na ząb, ok? Nie chcecie przecież działać długo na głodniaka. Co jest lepsze, prowadzenie własnego samochodu czy korzystanie z transportu publicznego?
Wygląda na to, że ta prezeska preferuje autobus, ponieważ pozwala jej nieprzerwanie stukać chomiczka. Nie oznacza to jednak, że brakuje jej własnego samochodu, jachtu czy samolotu. Ach, jak czasy się zmieniają, zamiast drugiego portfela ze skóry krokodyla, lepiej mieć cyfrowy. Użytkownik hamstera po połączeniu portfela TON. Gratulacje, kolego. Taki portfel pomieści nieporównanie więcej niż zwyczajna portmonetka. Oto przykład, jak zajadam się podczas przerw między transmisjami. Lubię sobie usiąść i przekąsić coś na spokojnie. Jeśli wydaje wam się, że szybko przeżuwałem, to dlatego, że chciałem jak najszybciej do was wrócić. <laughs> Przed wami kolejna zagadka. Jeśli oglądacie ten odcinek z przyjaciółmi, proponuję zakład, kto rozwiąże ją szybciej. Gotowi? Start! Oto trójka pasażerów statku rejsowego. Mamy blondynkę z długimi włosami, staruszka w dziwnym płaszczu oraz przyjaznego, łysego mężczyznę. Ich statek trafił w sam środek sztormu, został poważnie uszkodzony i zatonął. Ta trójka zdołała wydostać się ze statku, ale teraz grozi im utonięcie. Ale nie wszystkim. Jeden z nich jest bezpieczny, ponieważ nie jest człowiekiem. O kim mowa? To ten staruszek. Zauważyliście, że ma skrzela na szyi, a pod płaszczem ukrywa ogon. Wiele osób rano chodzi biegać lub po prostu je śniadanie, ale są też inne sposoby na rozpoczęcie dnia.
I'm busy Monday, Friday, Monday, Friday, not today.
Tak, codziennie rano motywuję się przed lustrem, żeby pokazać rynkowi, kto tu rządzi. I o to chodzi, chociaż czasami lustra nie zachowują się jak zwykle. Uważajcie na nie. Na świecie jest wiele rzeczy przerażających lub zagadkowych. A w świecie kryptowalut wygląda to mniej więcej tak. Kiedy kolega wysyła ci swoją analizę handlową.
What the f is this piece of?
<laughs> Całkowicie cię rozumiem, ale nie martw się, usiądź, przemyśl to, a wszystko stanie się jaśniejsze. Wierzę w ciebie. Chomiki uwielbiają rywalizować w szybkości stukania, ale tutaj mamy prawdziwego mistrza. Wow, to dopiero prędkość, tylko uważaj, bo przy takim tempie może ci się zapalić telefon. Trzymaj pod ręką gaśnicę. Niektórzy prezesi wolą stukać samodzielnie, ale są też tacy, którzy grają wyłącznie w towarzystwie. Według mnie razem jest dużo fajniej, ale pamiętaj, że jak będziesz grał zbyt często, twój jeż może zamienić się w chomika, chociaż to akurat chyba nic złego. No dobra, czas na ostatnią zagadkę w tym odcinku. Ta zatem pełne skupienie i do dzieła.
Jason otrzymał liścik z wyznaniem miłosnym. List był jednak niepodpisany. Więc chłopak nie wiedział, kto go lubi. Był pewien, że to jedna z dziewczyn z jego klasy. Przyjrzyjcie się bliżej tym uczniom, kto waszym zdaniem napisał liścik miłosny? List został napisany fioletowym atramentem, a tamta dziewczyna trzyma fioletowy długopis. Prawdopodobnie to ona jest tajemniczą adoratorką Jasona. Wszyscy wiemy, że świat kryptowalut to nie tylko zabawa. Wymaga również odpowiedzialności. Dlatego tak ważne jest, aby do każdej decyzji podchodzić z dużą ostrożnością. To spojrzenie przenika na wylot. <laughs> Kto wie, może ten mały osiołek wkrótce wzleci i stanie się prawdziwym Pegazem świata kryptowalut. Powodzenia! W naszym chomikowym klubie nieustannie się uczymy, zachwycamy i bawimy. Ale również ważne jest posiadanie dobrego refleksu. Moje próby przewidzenia rynku kryptowalut. To naprawdę przypomina mi moje wczesne lata chomika. <laughs> Widzę w twoich oczach wielki entuzjazm, kolego. Jestem pewien, że czeka na ciebie ogromny sukces. Każdego dnia do naszej rodziny dołącza coraz więcej prezesów, a niektórzy z nich już zdobyli kilka fajnych umiejętności. Cóż, nie mogę powiedzieć, że w pełni zgadzam się z tym podejściem. Do odważnych świat należy, ale pamiętaj o dywersyfikacji.
Diversification.
Nie wkładajcie wszystkich jajek do jednego koszyczka. Jeśli czujecie, że wasze przewidywania się nie sprawdzają i nic nie idzie po waszej myśli, nie załamujcie się. Czasami lepiej jest zrobić krok w tył i spojrzeć na sprawy z dystansu. Oto najlepszy dowód. Nasi prezesi przesyłają coraz to nowe metody na stukanie chomiczków. Wygląda na to, że ktoś zhakował system, ale cieszę się, że koniec końców przemyślał sprawę i zaczął grać uczciwie. Brawo! Bardzo was proszę, żebyście grali uczciwie. W przeciwnym razie niektórzy z naszych przyjaciół naprawdę się zdenerwują. Przynajmniej miała szczęście, że miała w pobliżu chomika, który ją pocieszał. Nie płacz, koleżanko, wszystko będzie dobrze. To wspaniałe, gdy w pobliżu są przyjaciele gotowi w trudnych chwilach podać pomocną dłoń. <laughs> Haha, co za mina. Nie martw się i uwierz mi, to nie takie skomplikowane. Ale jedno jest pewne, czeka cię emocjonalny rollercoaster. Poradzisz sobie. Dobra, czas wręczyć nagrody za najlepsze filmiki. Wybór nie był łatwy, bo wszystkie wasze filmiki są wspaniałe. A zatem za silną przyjaźń i wspólną zabawę przyznaję tym prezesom srebrny poziom. Tutaj mamy platynowy za maksymalne skupienie, a tu epicki. Za pewność siebie i po prostu szalony klimat. A za super zwinność przyznaję temu prezesowi poziom mistrza. Zobaczmy, czy teraz uda ci się zdobyć nowy poziom za cierpliwość.
To kończy dzisiejszy program. Mam nadzieję, że mieliście przy tych memach i zagadkach równie dużą frajdę, co my, mogąc się nimi podzielić. Nie zapomnijcie o codziennym zadaniu, szyfrze i kombinacji. Udostępnijcie ten filmik znajomym i śmiało stukajcie chomiki. Robimy sobie krótką przerwę, aby wrócić jeszcze silniejsi do dalszej eksploracji świata innowacji. Do zobaczenia następnym razem. Chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.